Spraw sobie radość, kupuj online. Jest to wygodniejsze i często tańsze. Czy możesz sobie wyobrazić, że dzisiaj ktoś jeszcze kupuje bilety lotnicze na lotnisku? O biletach lotniczych nie mówimy przez przypadek. Dobrze wiesz, że każdy, kto kupi taki bilet online z dużym wyprzedzeniem, znacznie zaoszczędzi. To samo dotyczy narciarstwa. Także z GoPassem kupisz online skipasy zawsze w najlepszych cenach. Od tego roku będziesz mógł skorzystać z takiego online'owego systemu sprzedaży także w Polsce i w Czechach. Jak się odpowiednio pospieszysz z zakupem skipasów, możesz za jazdę na nartach w Jasnej, Tatrzańskiej Łomnicy, Szczyrbskim Pleso, a także w Szpindlerowym Młynie lub Szczyrku zapłacić mniej jak w zeszłym roku. A jeśli twoje plany się zmienią, nie szkodzi, nie stracisz pieniędzy. Przeniesiesz je na konto GoPass za symboliczną opłatą i wydasz je następnym razem. Ceny skipasów zależą nie tylko od daty zakupu, ale także od ilości narciarzy w ośrodku w dany dzień. W zależności od tego ceny albo wzrastają, albo maleją. Wcześniejszy zakup na pewno się opłaci. I odwrotnie, jeśli odkładasz zakup skipasu na ostatni dzień lub kupujesz go bezpośrednio w ośrodku w kasie, płacisz więcej. Ciesz się jazdą na nartach z najtańszymi skipasami. Wejdź na GoPass i kup swój skipas wygodnie z domu, bez stania w kolejce przed kasą. Ponadto dzięki GoPass nadal zdobywasz punkty i nagrody. Przejdź teraz do aktualnych ofert na skipasy w atrakcyjnych cenach. Spraw sobie radość z GoPassem. Im szybciej kupisz, tym taniej szusujesz.